Siemaneczko, modziki i wareciki. Z tej strony Rojadek, no i dzisiaj pograłem sobie w mobilną grę League of Legends. Bardzo fajna gra, polecam każdemu. Zauważyłem, że ludzie coraz lepiej grają w tę grę, więc to spoko. Większe wyzwanie jest. Oczywiście będę lamił, ale tam dawno nie, gra, nie grywałem tego LoL'a. Dawno, dawno, dawno. Nie ogarniam tych postaci. Staram się grać nowymi postaciami. Zapraszam wszystkich do komentowania, subskrybowania i udostępnienia tego filmu na YouTubie lub gdzieś indziej. Mile widziany też jest like. A jeśli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to najpierw obejrzyjcie inne moje filmiki. I dopiero zdecydujcie, czy zasługuje na waszego suba. Dobra, akceptujemy. Ok. I idziemy do góry. Czyli to, to jest obrócona mapa. Dobra, wybieramy sobie może e, Miss Fortuna. E, środek aleja. Środkowa aleja, widzę na dole. Dopiero wybierają. Myślę, że wygramy ten meczyk. Bo widzę, że to spoko postacie są. Dawno nie grywała Miss Fortuna, więc może być ciekawie. Akceptujemy.
Sprzyja głupcom.
Uuu, ładna postać. Miss Fortuna. Zobaczymy sobie te y, skille. Y, ale Miss Fortuna. Arka Arcanaj? Akra, Akrada. Akrada Miss Fortuna. To jest ciekawe. Ale nie mamy innej postaci, nie, nie mamy innej skórki. Szkoda mi dokupić y, skórki do postaci, bo nie mam pieniędzy. No tak. Mam bardzo mało pieniędzy. O, Blitz! Blitzcrank. Jest przeciwnej. Ash! Master T, Morty i Zigor. Przeciwna drużyna. Nasza drużyna to Garen, Rengar, Ahi, Ahi, Ari, Miss Fortuna i Lux. O, ciekawe się szykuje, ciekawe, ciekawe. Ciekawie. Nawet powiem wam, będzie ciężko chyba wygrać, bo Blitz jest dosyć dobrą postacią.
Znajdujesz się na lustrzanej wersji mapy. Aleje zostały zamienione.
No, to, to jak zwykle bywa. Wybierzemy sobie y, może
Przeczucia.
to serduszko. Będziemy przyciągać wrogów. Mam nadzieję, że wygramy ten meczyk. O, mam słaby internet, jak widzę.
Okej, nikogo nie ma.
Się moje spluwy? O!
O, tu chciał mnie przyciągnąć. To jest, to jest problematyczna postać. Problematyczna bliska. Problematyczna postać. Dobra, i bijemy, bijemy, bijemy. O kurczę. O. Dobra, uciekaj, uciekaj. Lepiej, lepiej żebyś uciekał. Aż, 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 aż mi bije. Przydałoby się leczenie. Hop, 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 hop. Blitzcraft i Ash to jest, to jest dobry duet, tylko już osłabieni są strasznie. Już mogą przegrać zaraz. Pewnie by się tepnęli. Dobra, jestem takim adekerem. I muszę bić.
Stawić żagle!
Już, już nas zaatakowana jest? O panie, to jest dobry, dobry atak, dobry atak to jest nawet. Ale bardziej na minionki chyba. Tak dopasowałem do minionków.
Atakować tego
Okej.
Bez problemu.
A ten, a ten atakuje po co pod wieżą?
Czas zacząć.
Sojusznik pokonany.
No bo pod wieżą atakował. Kurczę, trzeba pomyślunku mieć. Okej.
Ruch!
Trzeba mieć pomyślunku jakiegoś. Nie mnie atakuje.
Bum!
A, to jest taki atak, oba, może... Zgniemy, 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 zgniemy. O nie, zginęliśmy. Dwa, dwa zgony na jeden ten. O, ten zaraz zabiję go. Nie zabiję, nie zabiję go jeszcze.
Bez problemu.
No nie fajnie. Mm, dżunglę przyszedł do nas i kurczę, nie zabili go. A dżungla gra w wszystkich ścieżkach. To będzie, będzie bijatyka. A ten blisko się tepnął.
Ruchy!
O, mam czwarty poziom.
Pokonany.
Oba, daj, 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 o, nie ubiliśmy go. Się tepnął, kurczę.
Bez problemu.
No, użyjemy tego ataku?
Ognia!
Użyjemy tego ataku i atakujemy.
Środkowa wieża jest
Że jest atakowano.
Dobra, ubiłem go, ubiłem. No jest, no kurczę! Tyle H P.
Wieża jest atakowana.
Tyle H P. Dobra, już zginął. Dwa trupy. Ten ubił ich. A ma bardzo mało many. Trzeba uważać na manę.
Bez problemu.
Dobra, trafiłem go. Trafiłem ją. No, może się tepnijmy do bazy. Tylko musimy, albo weźmiemy sobie H P. Nie ma H P. To się tepnijmy do bazy, tyle. Kupimy sobie temki, mam mało, bardzo mało many.
Nie cwaniakuj.
Jeszcze many, jeszcze many. Dobra, idziemy z koksem.
Atakować tego
Mamy też szyb... Mamy też super umiejętność. Atakujemy.
Seryjny zabójca.
Zabójca. No tak jak myślałem, przynajmniej zabójca.
Postawić żagle! Zawsze strzelam pierwsza.
Dobra. Op. Szósty poziom już ma.
Trzymajmy się razem!
No, a czemu pod wieżą bijesz?
Nie cwaniakuj.
Czemu pod wieżą bijesz? Atakuję wieżę. Atakuję wieżę.
Środkowa wieża jest atakowana.
Albo bijemy, to dostaniemy punkty. sto pięćdziesiąt.
Bez problemu.
Się przyda. O panie, we trzech na jednego? Już dwa zgony mam. I przegrywamy.
Pustoszenie.
Dobra. Ten, ten, ten ma, ten killer taki. Ten dżungiel.
Postawić żagle!
Killer ten dżungiel. To jest dużo zabije ten dżungiel. Ale to fajnie. Mam takiego killera. Górna wieża atakowana.
Nie cwaniakuj.
Dobra.
Pokonany.
Zdziwiłem. No i super. To czuję, że w krzakach są.
Wypędzić cienie!
To czuję, że w krzakach są. Dobra, biję tego, tego smoka.
Bez trupów nie.
Środkowa wieża jest
Atakowano. No dobra, damy radę. Damy radę go pokonać.
Przybywam.
O, przybywam.
Zabawę czas za...
No znowu ten Blix i ten. Pokonany. No i git. Jeden zgon.
Bum! Postawić żagle!
Dobra, pod wieżą się nie bijemy. O kurczę, pod wieżą biją nas.
Przeciwnik pokonany.
No tak, wygrywamy w killach.
Udało ci się zabić
Dobra. Kolejny był zabity.
atakować Herolda.
Przydałoby się to, to wziąć. O panie, masz T T. Tepamy się, tepamy się. Tepamy się, tepamy, tepamy się. O nie. Nie zdążyłem nas z tym.
W drużynie przeciwnej. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Okej. Bijemy, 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 bijemy.
Moja drużyna zabiła Herolda.
No ba.
Bez problemu.
Teraz ten, teraz ten Herald. Idziemy do góry, idziemy do góry. Musimy ich ubić.
Górna wieża jest atakowana.
Atakowana. Ale ubiją tą wieżę, to?
Atakować tego bohatera.
Dobra, atakować tego bohatera.
Przeciwnik pokonany.
Dobra.
Sojusznik pokonany.
Pokonany. A razie nie używam tych super umiejętności. Gdyż ponieważ...
Postawić żagle!
Pierwsza wieża zniszczona.
O, pierwsza wieża! U nas pierwsza wieża zniszczona. Znowu pierwszą wieżę zniszczyliśmy.
Przeciwnik pokonany.
Ruchy!
Tep... O, czy się tepnąć?
Przeciwnik przybywam.
Tu... Dobra, my się tepnijmy do bazy.
Bohatera.
To strasznie lagi mam. Bardzo słaby internet mam. trzydzieści F P S ów, ale bardzo słaby internet.
Postawić żagle!
Dobra, jeszcze, jeszcze użyjemy sobie.
Wroga
Idziemy na środek, co? Idziemy grupą na środek. Dziesiąty poziom mama. Uuu.
wieża jest atakowana.
Ruchy!
Dobra, bijemy, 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 bijemy.
Bum!
Przybywam.
Bijemy, bijemy. Dobra, e, atakujemy, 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 atakujemy. Dobra, jest ubity. Dobra, niepotrzebnie wychyliłem. Niepotrzebnie się wychyliłem. Definitywnie niepotrzebnie się wychyliłem. Powinien iść do tyłu. A ja już, my się trudno żyje się dalej.
Dobra. Atakujemy, atakujemy, atakujemy.
Atakować tego bohatera.
Tego, ale to już we, we trzech. We trz... Ten dżungel jedynie.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, idziemy z koksem do przodu. Koniec serii.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobra, trzeba, trzeba tutaj pomyślunku zrobić.
Dwa trupy przeciwnej. Wróg sieje spustoszenie.
Przynajmniej atakujemy. Dobra, bijemy, bijemy. Trzeba unikać strzałów.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, dobity, dobity. Dobra, trzeba, trzeba combo zrobić chyba tej postacią. Z tą postacią trzeba combo zrobić. No, a tutaj jeszcze jest jeden. Siemaneczko mordo, mordzini.
Przeciwnik pokonany.
Ale ubili, ubili mnie, ale ubijemy jednego postać. Czy pomoc było, nie wiem.
Atakować tego bohatera.
Jedną postać ubili, chyba.
Zabójca.
No pa, to bo to jest killer. To jest dżungler. Blitz mi przeszkadza strasznie. Ale Blitz jest dobrą postacią, tak? Dobra, idą chyba na Herolda. Na smoka idą. Ale zanim tam dojdę, to chyba nie zdążę. Oj, chyba tak. <clears throat> Idę do góry.
Dolna Twoja drużyna
Nie, nie zdążę.
Nie cwaniakuj.
przybywam.
Zniszczyli smoka, no sweet.
Atakować tego bohatera. Przeciwnik pokonany.
Przeciwnik pokonany. Blitz pokonany, o super. Dobra. To jeszcze nie bierzemy. Może użyjemy to.
Strzelam pierwsza.
Atakować Herolda.
Tylko łaska. Heroldy już będą atakować. O panie. Bo ubijemy to wieżę, troszkę punktu dostaniemy. A na silnie bijemy.
Bez trudu.
Wszyscy punkty dostałem za samo to, że ubiję tą wieżę.
Atakować tego bohatera.
No i zniszczona wroga wieża.
Seryjny.
Oni chyba już idą do mnie.
Koniec serii.
Koniec serii. Chyba bijemy, bijemy, bijemy.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Blitz!
Przybywam. Przeciwnik pokonany.
No bo uciekać, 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 bo trzeba uciekać, bo tutaj
W twoich oczach.
Blitz jest groźną postacią.
Podoba mi się to.
Kupimy sobie tamki. Tego i to.
Bez problemu.
I idziemy do, do przodu.
Na środek idziemy, bo ten Blitz jest tutaj. Blitzcraft jest do góry. Się wydaje, że do góry.
Nie cwaniakuj.
Mm, mm. Pijemy, gubimy. Ale ten minion właśnie mi przeszkadza.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Bijemy, bijemy, ucieka, uciekają od tych.
W drużynie przeciwnej.
O nie!
Sojusznik pokonany. Koniec.
Ten, ten się unika. Dobra, ja sobie, on, on się cofnął.
Uj.
Ten Master T. O, dobity.
Nie cwaniakuj.
Dobity.
Pokonany.
Dobra, uciekać, uciekać. Trzeba uciekać. Do wieży.
W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo.
No może się tepnijmy. Oni chyba nie zauważyli nas.
Przybywam.
Kupmy sobie itemki i idziemy z do przodu.
Przeciwnik pokonany.
No i git, teraz dwóch. U, u, u nas jeden, u nich dwóch. I dłużej czekają zawsze.
Bez.
Im, im dłuższa gra, tym dłużej czekają.
Nie cwaniakuj.
Przeciwnik pokonany.
Górna wieża jest atakowana.
Dobra, damy radę, damy radę. Dobra, bijemy wieżę, bijemy wieżę.
Wroga wieża zniszczona.
Zniszczona.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, damy radę.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, bijemy, bijemy wieżę. Dobra, op. Trafiony, trafiony chyba nie. Ubijam to wieżę i tyle.
Wroga wieża zniszczona.
Będą mieli trudniej w tych.
Przeciwnik pokonany.
Dobra.
Sojusznik pokonany.
Pokonany, pokonani, pokonani, pokonani.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
O nie, uciekaj, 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 oba.
Przeciwnej. Sojusznik pokonany.
Wszyscy zginęli u nas? Wszyscy zginęli.
Unicestwieni.
Łada kill. Uniesieni, wszyscy uniesieni. Kurczę, było trudne.
Wroga wieża zniszczona.
Ale już... No i git, wrogowie zniszczona. Dostaliśmy, dostaliśmy punkty za to. A ten się odbudziła, trzynasty poziom. A tam nikogo nie ma, to prowadzi się sobie ta wieża. Master Idion. No mała silna jest.
Silna jest. Idziemy, idziemy mu pomóc. Idziemy jej pomóc. We trzech? Da, da radę?
Wieża stracona!
Aha, no to jest stracona.
Sojusznik pokonany.
No ten, no dobra.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany.
Trzynasty poziom.
Przeciwnik.
Ten Master Yi właśnie mnie irytuje, bo on się leczy.
Wieża jest bohatera.
Dobra. Idziemy.
Wieża stracona!
Dobra, zniszczony, zniszczony. Lepiej, lepiej chyba pójście pomóc nam. Mm. Pułapka. Ten Master Yi właśnie, kurczę, on może się tepnąć do mnie szybko. On może się szybko do mnie, się do mnie tepnąć.
Przeciwnik
U nich jeszcze zginęło, zostało dwóch tylko. A ja sam jestem na środku, tak? <clears throat> Ten Master Yi może mi wszystko ksiarzyć.
Atakować starszego smoka.
Dobra, ja, ja ich po, zmylę, żeby, żeby tu mnie atakowali. Dobra.
Przybywam.
Przybywa. No pomóżcie mi, bo to jest ciężko jest.
Postawić żagle!
Ciężko jest. Dobra, oni idą grupowo w czterech.
Atakować.
Dobra, tepam się, tepam się, lecimy się, tepam się. Dobra, tepnijmy się do bazy może.
Widzę niebezpieczeństwo. Podoba mi się.
Bym zginął, kurczę, by było masakra, bym zginął. Dobra, widzę, że... Widzę, że wygrywamy. trzydzieści jeden zgonów na...
Przybywam.
O, git.
Sojusznik pokonany.
Idziemy, na, idziemy do góry.
Seryjny zabójca.
Damy radę, damy radę. Pokonany? Ten się tepnął. Ten się tepnął chyba do bazy.
Postawić żagle!
O, Ash jest. Siema Ash. Ash, Ash uciekła stąd. No, pod wieżę nie wchódźcie, pod wieżę może lepiej.
Nie cwaniakuj.
Nie słoniakuj. To jest taki tank, co nie?
Tuszenie.
Biję wieżę. Będziemy jeszcze trudniej.
Wieża zniszczona.
Zniszczona. O nie, zginąłem, ale chyba wygra wygramy. siedem zgonów. To już definitywnie możemy wygrać. Chyba że będzie utrudnienie jakieś. Blik właśnie atakuje cały parą. Blitzcraft. Bo grupowo idą, tak? Jak grupowo idą, to oni silniejsi są. piętnasty poziom. Garen ma. trzynasty poziom Luxana. No spoko. A ci idą grupowo chyba na dół. Okej.
Przybywam.
Okay. Zepnij się, zepnij się, Blitzcraft. O panie, Master Yi dostaje po dupie. Przez, Lux, przez Lux.
Żagle!
Dobra, idziemy z koksem. Tak, jak oni przegrają tą wieżę, to już mają szkołę, żeby wygrać, bo silniejsze stworki są. Oczywiście jeden silniejszy, zamiast tego, e, tego, tej
Nie cwaniakuj.
armady mamy większego stworka. O, jeszcze trudniej mają. Dobra. Biję wieżę, biję wieżę. Biję, biję, bijemy. Dobra. Myślę, że tym akcentem ja też się wam pożegnam. Żegnam was, Rojadek. To była świetna gra. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.